Właściwie profilu takiego, takiego konkretnego nie ma, bo są ludzie i z biznesu, są ludzie, którzy poszukują tutaj odpowiedzi na pytanie, jak się dogadywać bardziej z, z, z bliskimi. Natomiast bardzo słucham naszych absolwentów, kiedy już mamy ostatnie zajęcia, domykamy rocznik i wtedy pytam ludzi, jak po tym roku otoczenie, czy otoczenie coś tobie mówi w kontekście tej zmiany, czy oni widzą, że ty się zmieniłeś. I wtedy ludzie mi opowiadają o takich rzeczach, że aż czasami łzami się w oku kręci. Bo nawet się nie spodziewali, że otoczenie da im informację zwrotną, chłopie, zmieniłeś się na przykład w relacji z dziećmi. I kiedy absolwenci mówią mi na ostatnim zjeździe, że nawet kształtując dziecko dorastające, czy jeszcze malutkie, dobieram mu zabawki, żeby kształtowało inteligencję emocjonalną. Jak kupuję książeczkę, to kupuję tę, która wspiera rozwój inteligencji emocjonalnej. Albo mówi kolega, że z, inną, z innym bagażem cierpliwości i emocji podchodzi do malutkich dzieci, które potrafią czasami rodzica też lekko zestresować i gdzieś tam z tych, z tych, z tych, te, te emocje spowodować. Inaczej na to patrzą, bo mają większą tolerancję, poznawczo również wiedzą, z czego to wynika. Wiedzą jeszcze, że chociażby taki malec nie ma zasobów, żeby się kontrolować, więc tu się się dowiadują i podejmują decyzję, okej, to ja nie będę tego od niego wymagał. Natomiast też, kiedy są ludzie z biznesu, mówią, jak pięknie sobie przenoszą te kompetencje na biznes. Kiedy są ludzie spoza biznesu, mówią, jak przenoszą to na relacje społeczne.